Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie u Rafaela. Do laboratorium mamy dwie osoby.
siebzehn.
A, siedemnaście cywilizacji przybyło przyglądać się, co się czyni dla człowieka. Najnowsza technologia. I teraz zapraszamy. Pierwsza do laboratorium Maria Monika, hasło Szmaragd. I e, następna będzie Patrycja, hasło Agata. Zapraszam pierwszą. Maria Monika. Simone przekazuje wizerunek M A R I A.
M A R I A mhm.
Zweite M O N I K A.
M O N I K A. Okay. Sie ist auf dem Marmortisch. Das Scan ist über den Komplettkörper.
Już się ukazała na stole marmurowym. Skan zjechał
Sieht man halt den kompletten Knochenbau.
i ukazał się cały układ kostny, cały szkielet.
Äh, es sind vier Wirbel von der Wirbelsäule, wo aufblinken.
Cztery rozbłyski na kręgosłupie, te kręgi zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist rechts und links der kleine Fußzehen, wo aufblinkt.
E, I obydwa te małe palce u nóg ostatnie, na obydwu nogach rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sind es die Kniegelenke, wo aufblinken.
Kolana rozbłysły obydwa. Zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Das sind jetzt die Hüftgelenke.
U rozbłyski na obydwu biodrach zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Fingergelenke der linken Hand.
I w lewej, w lewej ręce wszystkie te stawy w palcach rozbłysnęły. Cała ręka zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sehe ich die kompletten Muskeln.
I ukazała się cała muskulatura tej osoby.
Die komplette Nackenmuskulatur ist aufgeblinkt.
E, muskuły na karku rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sind es sechs Muskelstränge vom Rücken.
Sześć muskułów na plecach rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es drei Bauchmuskeln, wo aufblinken.
Trzy muskuły brzuszne rozbłysnęły, zniknęły.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się.
Jetzt ist der Blasenmuskel.
Muskuł y, regulujący moczem rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein. Jetzt sind es die Oberschenkelmuskulatur.
Ukazał się z powrotem. I teraz obydwa uda rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Ukazały się wszystkie ścięgna całego ciała.
Die Sehnen und Bänder von der linken Hand sind aufgeblinkt.
E, lewa cała ręka, ścięgna rozbłysnęły, zniknęły.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind die Sehnenbänder an den Füßen, wo aufgeblinkt sind.
Na obydwu stopach wszystkie ścięgna rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz się wewnętrzne organy ukazały.
Zwei Teile vom Gehirn sind aufgeblinkt.
Dwa rozbłyski na mózgu. Te miejsca zniknęły w świetle.
Gut, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es jeweils zwei Teile von der Augen, wo aufgeblinkt sind.
Na rozbłyski na gałkach ocznych zniknęły obydwa. Obydwie.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist das Zahnfleisch, wo aufgeblinkt ist.
E, dziąsła, rozbłyski na dziąsłach zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei kleine Teile von der Schilddrüse, wo aufgeblinkt sind.
E, na dwa rozbłyski na e, tarczycy. Tarczyca zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Lymphknoten, wo aufgeblinkt ist.
E, na układzie limficznym jeden rozbłysk, to miejsce zniknęło w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man den Herzkreislauf.
Układ krwionośny teraz.
Das sind fünf Teile, wo aufgeblinkt sind.
Pięć rozbłysków na żyłach. Zniknęły te miejsca.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil vom Herzen, wo aufgeblinkt ist.
E, jeden rozbłysk na sercu. To miejsce zniknęło.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es die Magenschleimhäute, wo aufgeblinkt sind.
E, żołądek od wewnątrz rozbłysnął i zniknął w świetle.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
<clears throat> Jetzt ist ein Ein kleiner Teil von der Lunge, wo aufgebläht ist.
I mały rozbłysk na płucach. To miejsce zniknęło.
Es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Darm.
Dwa rozbłyski na jelitach. Te miejsca zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Das ist ein Teil von der linken Niere, wo aufgebläht ist.
I lewa nerka rozbłysnęła. Nie cała część, ale w całości zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man das komplette Nervensystem.
I cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind drei Teile, wo aufgebläht sind.
Trzy rozbłyski zniknęły w świetle te miejsca.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man, das kommt die komplette Haut und das Gewebe.
I cała skóra się ukazała.
Das sind vier Teile.
Cztery rozbłyski i te miejsca zniknęły. Ops.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weg.
Skan podjechał do góry.
Sie sitzt da, sie ist ganz aufgelöst.
Usiadła sobie na stole. Jest bardzo wzruszona.
Jesus beruhigt sie gerade.
Jezus rozmawia, uspokaja.
Sie wird ruhig. Man merkt, wie positive Energie durch sie durchschwellt.
I teraz i taka pozytywna się robi, i taka energia otacza ją pozytywna.
Jetzt kommt sie auf einen zu, bedankt sich.
Podchodzi po kolei do każdego, składa podziękowanie.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie ist jetzt noch im Portal.
Żegna się. I już zniknęła w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba otrzymała pomoc. Następną za chwilę. Ja do kamery. Kam- No, moje pieseczki. Zapraszamy. Następna jest Patrycja do laboratorium. P A T R T L
P A P R, achso, R, T R,
Y C
Y, C, J, A.
J A.
Okay. Mm, gut, sie ist auf dem Marmortisch.
Ukazała się na stole marmurowym
Der Scan ist wieder vom kompletten Körper.
i skan wziął namiary tego ciała.
Okay. Man sieht halt den Knochenbau gerade.
I teraz układ kostny się ukazał.
Das sind vier Teile von der Wirbelsäule.
Cztery, yy, cztery rozbłyski na kręgosłupie. Te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Handgelenke.
Obydwa nadgarstki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es beide Hüftgelenke.
Obydwa biodra rozbłysnęły, zniknęły.
Die fügen sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
So, jetzt sieht man halt die komplette Muskulatur.
I kompletna muskulatura się ukazała.
Die Nackenmuskulatur ist.
Na karku muskulatura rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Es sind fünf, äh, Muskeln im Rücken, wo aufblinken.
Pięć muskułów na plecach rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es vier Muskeln der Bauch, von Bauchmuskulatur.
E, cztery muskuły brzuszne rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es die Wadenmuskeln noch.
I teraz y, obydwie łydki rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es noch die Oberarmmuskulatur.
I y, obydwa bicepsy rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man halt die kompletten Bänder und Sehnen.
I y, ukazały się wszystkie ścięgna.
Die in der Hände, die Bänder und Sehnen sind aufgeblinkt.
I na obydwu rękach ścięgna rozbłysnęły się całkowicie i obydwie rę- ręce zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
So, jetzt sieht man die inneren Organe.
I teraz wewnętrzne organy się ukazały.
Ein Teil vom Gehirn ist aufgeblinkt.
Jeden rozbłysk na mózgu. Zniknęło to miejsce.
Jetzt fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Sind komplett beide Augen aufgeblinkt.
E, obydwie gałki oczne rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Schilddrüse, wo aufgeblinkt ist.
E, jeden rozbłysk na tarczycy. Tarczyca zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man eine komplette Herzkreislauf.
I teraz cały układ krwionośny.
Das sind drei Teile, wo aufgeblinkt sind.
Trzy rozbłyski na żyłach. Te miejsca zniknęły.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Magen, wo aufgeblinkt ist.
I cały żołądek rozbłysnął, zniknął w świetle.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Darm, wo aufblinkt sind.
Dwa rozbłyski na jelitach. Te miejsca zniknęły.
Es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es jeweils ein Teil von der rechten und linken Niere, wo aufgeblinkt ist.
I e, rozbłysnęły obydwie nerki, zniknęły w świetle.
<coughs> Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Blase, wo aufgeblinkt ist.
I jeden rozbłysk na pęcherzu. Ta część pęcherza zniknęła.
Es fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile von der Gebärmutter, wo aufgeblinkt sind.
I dwa rozbłyski na układzie rozrodczym. I zniknął układ rozrodczy w świetle.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man halt das komplette Nervensystem.
I cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind fünf Teile.
Pięć rozbłysków i te miejsca zniknęły.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man halt das komplette Gewebe und Haut.
Teraz cała skóra się ukazała.
Das sind fünf Teile.
Pięć rozbłysków na całej skórze. Te miejsca zniknęły.
Okay, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Der Scan fährt weg.
Skan podjechał do góry.
Ja, sie freut sich, springt grad auf,
Zeskoczyła ze stołu przeszczęśliwa.
kommt auf einen zu, nimmt einen in den Arm, bedankt sich.
Radość. Podchodzi do każdego, bierze w ramiona i dziękuje. Składa podziękowania.
Jetzt verabschiedet sie sich und sie geht zum Portal.
Żegna się. Spokojna, ale szczęśliwa. Już zniknęła w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba otrzymała pomoc. Zostańcie zdrowi. Namaste. Adaś. Hop.